Dzień dobry Państwu, witajcie w ten pochmurny dzień warszawski. Mogę nagrywać filmik w swoim aucie. Na tle widzicie Państwo, słabe to jest tło malutkie, co prawda, ale Operę Narodową, Teatr Wielki, to jest plac teatralny, to jest w ogóle jedno z moich ulubionych miejsc w Warszawie i bardzo się cieszę, że w tej chwili jestem właśnie tutaj. Chcę Wam powiedzieć o solidarności. W takim trochę przewrotnym sensie, zupełnie niepolityczny filmik, ale muszę to powiedzieć, bo zbiera mi się już od jakiegoś czasu. Proszę Państwa, jesteśmy nawoływani do covidowej solidarności z każdej strony. Odkąd zaczął się COVID, już w pierwszej fali covidu, ale również w drugiej, ciągle jesteśmy bombardowani takimi prośbami, czasami już nawet takimi bardzo wymuszającymi. Mi się to nawet przydarzyło, takie właśnie niby prośby, ale rodzaj wymuszenia. Opowiem za chwilę, o co chodziło. Takie prośby o solidarność. Nie korzystacie z usług naszej siłowni, ale płaćcie. W ramach solidarności. Siłownia nie działa, ale płaćcie. Nie korzystacie, nie możecie przychodzić do naszej restauracji, ale zamawiajcie jedzenie na wynos. Nie chodzicie do fryzjera, kosmetyczki i tak dalej. No teraz akurat można chodzić, ale w pierwszej fali tak było. No to wykupujcie na przyszłość jakieś tam abonamenty, usługi, bądźcie solidarni z pracownikami tych instytucji. Ludzie kultury apelują, wykupujcie abonamenty do teatru, do opery, płaćcie. Wszystko super. Jestem i byłam gorącą zwolenniczką tego. Sama opublikowałam na swoich mediach społecznościowych i w filmach kilka apeli, żeby się wspierać, żeby pomagać. Ogólnie to ma sens, musimy się wszyscy wspierać. Ale jednak, i tu będzie to ale. Jako konsument, który jest po drugiej stronie tego wszystkiego, czyli jako osoba tak jak państwo, która jest klientem tych wszystkich restauracji, instytucji kultury, rozmaitych innych instytucji, siłowni, które w czasie COVID-u nie działają i apelują o moją solidarność, chcę podzielić się z Państwem z obserwacją pewnym spostrzeżeniem i chcę powiedzieć, co następuje. I tu będzie trochę gorzko pod adresem niektórych przedsiębiorców i branż apelujących o wsparcie. Uprzedzam. Solidarność to jest coś, co powinno działać w obie strony. Solidarność to nie jest droga jednokierunkowa. Zauważyłam, że do nas, klientów, apeluje się o solidarność, natomiast nikt nie jest solidarny z nami. Nie tylko restauracjom, siłowniom, instytucjom kultury, teatrom, wokalistom spadają dochody. Dochody spadają także nam, klientom tych wszystkich miejsc. My również tracimy zatrudnienie, albo zarabiamy mniej, tak jest na przykład w moim przypadku, a i tak mam dużo szczęścia, bo wielu moich znajomych po prostu straciło zatrudnienie. My również mamy rodziny na utrzymaniu, my również borykamy się z problemami, spłacamy kredyty. My, czyli my klienci.
Jeżeli prosicie nas o solidarność, to bądźcie solidarni również. Co mam na myśli? Jakie poczyniłam obserwacje? Siłownia Total Fitness Wilanów ma, ale to jest w ogóle marka Total Fitness, ma sieć siłowni. Ja mogę mówić o przypadku na Wilanowie w warszawskim, który mnie spotkał, bo tam miałam wykupiony karnet. Miałam wykupiony karnet na rok. Umowę podpisałam oczywiście przed covidem, jak wszyscy. Tak, obowiązuje mnie ta umowa i będę płacić pieniążki, jakieś tam miesięczną kwotę do końca pandemii. Ale uważam, że tak nie powinno być. Uważam, że to powinien być mój wybór. Nastało coś, co jest jak trzęsienie ziemi albo wojna, COVID. I dzwoniłam na siłownię, usiłując się dowiedzieć, czy ja mogę się po prostu wycofać z tej umowy, ponieważ nawet jak ustanie COVID, nie będę już przez jakiś czas chodziła na siłownię. Menadżer zaprosił mnie do przyjścia i odmówił jakichkolwiek negocjacji. Nie dość, że musiałam przyjść do miejsca, gdzie było dużo ludzi, kiedy było już 8 tysięcy zakażeń dziennie, czyli naraził mnie na utratę zdrowia, no to jeszcze mi odmówił i jego argument był prosty. Ma pani umowę, trudno. Pomyślałam sobie, okej, no czyli jakby wybuchła wojna i moich bliskich rozstrzelano w Katyniu, to ten gość też by powiedział, no dobra, no może jest wojna, może ludzie rozstrzeliwują, ale my mamy umowę. No COVID to jest wojna, tak nie powinno być. To jest strasznie, strasznie słabe. Strasznie słabe podejście. Ale najbardziej rozwalił mnie i wkurzył argument, a nie może pani w ramach solidarności z pracownikami Total Fitness płacić? Ja mówię, wie pan co, mogę i nawet chętnie bym to zrobiła, gdybyście państwo mieli inne podejście. Gdybyście państwo powiedzieli, my w ramach solidarności z wami, klientami, którzy też tracicie dochody, a nie możecie korzystać z tej siłowni, obniżamy wam miesięczny abonament o połowę. Nie wiem, zamiast płacić powiedzmy 100 zł, pani płaci 50 i wtedy ja w ramach solidarności płacę te 50, ale nie. Solidarność obowiązuje w jedną stronę. Tutaj opowiedziałam akurat historii, która mnie spotkała i byłam po prostu zbulwersowana zachowaniem tych ludzi. I celowo wymieniam firmę, żebyście Państwo tę firmę omijali szerokim łukiem, bo to jakiś dramat jest po prostu i paru moich znajomych chodzi tą na siłownię i mówiło o dokładnie tych samych sytuacjach, ale skądinąd wiem i od widzów, i od czytelników, i od słuchaczy, że to są nagminne sytuacje, które się zdarzają we wszystkich instytucjach, nie tylko siłowniach, w których się płaciło abonament. Po prostu człowiek jak głupi, w dobrej wierze, wykupuje różne abonamenty, kiedy wszystko jest okej, kiedy jest dobra sytuacja gospodarcza, kiedy pracuje i zarabia, potem wybucha wojna. Po prostu katastrofa. Człowiek chce się z tego wycofać, no bo przecież umowę podpisywał w zupełnie innych warunkach. Nikt nie mógł tego przewidzieć, a instytucja mówi nie, nie, bądźcie solidarni, płaćcie, okej. Tylko dlaczego solidarność obowiązuje wyłącznie jedną stronę? A co wy zrobicie dla nas, dla naszych klientów, dla waszych klientów w ramach solidarności? Otóż okazuje się, że nic, zero. Zero.
Podobnie jest z wieloma knajpami. No są wyjątki, które opisałam na Facebooku, nie będę się powtarzać. Mam taką swoją ulubioną restaurację i kilka postów temu na Facebooku, kto będzie chciał, to znajdzie. Zachęciłam do zamawiania z niej rzeczy na wynos. To jest miejsce, za które ręczę, chodzę tam od wielu lat. Jest świetna obsługa, świetni ludzie, świetne jedzenie i warto, ale to jest chyba, nie wiem, jedno czy dwa są takie miejsca, za które ręczę. Na przykład, ale co słyszę od znajomych na temat innych restauracji, innych miejsc? Miejsca, w których się jadało przed covidem i przyjaciółka opowiada mi ostatnio, że jedzie wziąć tam coś na wynos. Ceny są takie same, nikt się nie poczuwa do żadnego zmniejszenia cen, mimo że właściciel zwolnił połowę personelu. Porcje o połowę mniejsze i jeszcze jakieś koszmarne pieniądze liczone za dowóz tego jedzenia do domu na przykład. Czyli znowu mamy sytuację, że ty, kliencie, bądź solidarny, ty zamawiaj na wynos, ale my, twoja restauracja, w której zostawiłeś kupę kasy, przychodząc tu czasami przez lata przed covidem, my się wobec ciebie nie poczuwamy do niczego, żadnych zniżek, żadnej obniżki cen, obniżanie często jakości jedzenia, zmniejszanie porcji, krojenie tego klienta. Tak jest w bardzo wielu miejscach. Moi znajomi, którzy w pierwszej fali covidu powykupywali gdzieś tam abonamenty, potem się okazywało, że te zakłady poplajtowały i nikt ich tych pieniędzy nie zwrócił. Nie było nawet głupiego przepraszam, już tam nikt się nie domaga nawet zwrotu, bo wiadomo, że że jest jak jest, że nikt nie chciał splajtować, a splajtował, ale nie było nawet głupiego przepraszam, nic. Ja miałam z kolei doświadczenie z jedną marką odzieżową, w której kupowałam od lat ubrania i też jakby podliczyć te wydatki przez lata, zostawiłam tam sporo pieniędzy. Każdy z Państwa ma taką ulubioną markę. Czy są jakiekolwiek wyprzedaże covidowe? Czy są jakiekolwiek bonusy dla stałych klientów? Nie. Drogerie, bardzo duże drogerie typu Sephora, Douglas, ja też to obserwuję, ale też wiele innych. Czy robią jakieś specjalne obniżki? Oni narzucają koszmarne marże, koszmarne. Te kosmetyki, te perfumy, one nie muszą tyle kosztować. I często w tańszych sieciach kosztują taniej. Czy te sieci wprowadzają, tak, no wprowadzają obniżki normalne, bo dostaję SMS-y, ale to jakieś obniżki typu 20%, one są zawsze, przed covidem też były. Ale czy była choć jedna ekstra akcja, ekstra akcja? Jest COVID, wiemy, że was zwalniają z pracy, wiemy, że tracicie dochody. Pozbywamy się 5% swojej marży albo 10%. Zwłaszcza, że i tak część takich miejsc zwalnia ludzi i tak dalej. Po to, żeby móc wam, klientom, obniżyć ceny. W kryzysie jesteśmy z wami solidarni. W skali Polski, ani jeśli chodzi o drogerię, perfumerię, nie wiem, apteki, jakieś punkty usługowe, sprzedażowe, restauracje, siłownie, teatry, nie słyszałam o takiej akcji. Nie słyszałam o akcji pod tytułem w ramach solidarności z naszymi klientami, którzy tracą pracę, stracili dochody albo ich część, Obniżamy coś tam. Po covidzie wrócimy do starych cen, ale teraz obniżamy, bo nie tylko wy macie obowiązek być z nami solidarni, ale my się również do takiego obowiązku poczuwamy. Notabene uważam, że to byłaby świetna akcja, która przysporzyłaby firmie wielu klientów, ale nikt tego nie robi. Zamiast tego firmy takie jak Apart nakręcają kompletnie odrealnione jakieś długie spoty reklamowe pokazujące jakiś dziwny, sztuczny, odrealniony świat, w którym trzy laski biegają, przepraszam, dziewczęta w wieku moim biegają, obwieszone jakąś drogą biżuterią, w ogóle wszystko to jest kiczowate i straszne i wmawiają nam, że tak wygląda teraz świat. No jakaś kompletna żenada. Dlatego celem tego mojego filmu nie jest wbrew pozorom, nie wiem, piętnowanie, tylko jest powiedzenie, zastanówcie się, również przedsiębiorcy i całe branże, które od lat żyjecie z klientów, którzy dziś tracą pracę i dochody, mają mniejsze dochody. Zastanówcie się nie tylko, co klienci mogą zrobić dla was i jak być z wami solidarni, ale także co wy możecie zrobić dla klientów. Nie wciskajcie nam kitu, gorszej jakości usług, nie oszukujcie nas. Bądźcie solidarni, zróbcie dokładnie to, o co nas prosicie i tylko tyle. Musiałam o tym Państwu powiedzieć i nagrać film, bo ten temat mnie jakoś strasznie rusza, ponieważ i sama korzystając z różnego typu usług i miejsc i rozmawiając z wieloma moimi przyjaciółmi, z widzami, słuchaczami, wymieniając opinię, widzę, że jest to jakiś problem i ludzi to boli, ludzi to wkurza, że przez lata dawali komuś zarabiać, a teraz jak jest COVID i oni również mają problemy, to tylko do nich się znowu wyciąga rękę po pieniądze, ale żeby ktoś wobec nich wykazał się jakimś drobnym gestem, to nie. To tego już nie ma. To tak branży wrzucam rozmaitej, która teraz wiem, że ma kłopoty, nie bagatelizuję tego, żebyście tego tak nie zrozumieli, ale my wszyscy mamy kłopoty, no właśnie solidarnie, więc bądźmy solidarni, ale dwutorowo, żeby to działało w obie strony. No i tyle. To taki filmik niepolityczny, a za dni parę pewnie będzie kolejny polityczny. Do zobaczenia, pozdrawiam Was, dbajcie o siebie, ograniczajcie bardzo kontakty. Pa, pa, hej.